Firma Drewexim w tym roku po raz kolejny prezentuje swoje najnowsze produkty podczas targów Budma w Poznaniu. Drewexim specjalizuje się w produkowaniu okien i drzwi pod indywidualne zamówienia klientów. Jest jednym z niewielu producentów, którzy podejmują się wykonania bardzo skomplikowanych i niestandardowych konstrukcji. Dzięki temu firma cieszy się doskonałą renomą zarówno w Polsce, jak i za granicą. Drewexim oferuje najszerszą gamę produktów w Polsce. Są to okna i drzwi drewniane, drewniano-aluminiowe, aluminiowe, jak również okna i drzwi pasywne. Firma Drewexim ponownie została laureatem w programie VIP Najlepsze okna i drzwi w kategorii Ciepłe okno drewniane VIP Energia Premium. Nagrodzone okno osiąga współczynnik przenikania ciepła równy 0,77. Na targach Budma firma Drewexim prezentuje kilka nowości. Okna z szybami oświetlonymi LED, okna z termodrewna, a także drzwi uchylno-przesuwne tzw. PSK z niskim progiem i okładziną aluminiową spawaną w narożnikach. Drewexim. Okna i drzwi inspirowane wyobraźnią.